Do you know the book, The Lord of the Rings?
Czy znacie Państwo książkę Władca Pierścieni?
That book is about Europe. It's about the battle for the soul of Europe.
Ta książka jest pewną metaforą, gdyż opowiada de facto historię Europy. To jest przedstawienie walki o duszę Europy.
And the leader of the battle for Europe is Denethor. And Denethor, at the crucial moment when the orcs are storming Minas Tirith, loses his nerve.
I przywódcą tych światłych, dobrych sił jest niejaki Denethor, który w walce z orkami w jednej z decydujących bitew niestety poddaje się, załamuje się.
And he says, the West has failed.
I mówi, to jest cytat z książki, Zachód przegrał.
And he throws himself on the funeral pyre and is burned to death.
I pali się żywcem.
I'm here to tell you that the West has failed.
Ja jestem tutaj, aby powiedzieć Państwu, że Zachód niestety przegrał.
But that's not all bad news.
Ale wbrew pozorom to wcale nie musi być złą wiadomością.
What is Poland's role in this story?
Jaka jest rola Polski w tej całej historii?
Poland in The Lord of the Rings is Rohan, and the Rohirrim are the cavalry that come to save Minas Tirith.
Polska według tej narracji tolkieniowskiej jest Rohanem, która przybywa ze swoją kawalerią, aby ratować Śródziemie.
What is Poland's role in this story right now?
Jaka jest rola Polski jednak w obecnych czasach?
Poland is the Christ of nations.
Polska jest Chrystusem narodów.
Whenever the West fails, Jan Sobieski arrives with the Polish cavalry to save Vienna from the Turks.
Za każdym razem, gdy Zachód upada, przybywa polski Jan Sobieski ze swoją kawalerią, aby pobić Turków i uratować cywilizację.
Now the enemy is coming from the West, and the enemy is known as sex education.
Teraz wróg przybywa z Zachodu i nazywa się edukacja seksualna.
But Poland is still the Christ of the nations. Dziękuję bardzo.
Ale Polska nadal jest Chrystusem narodów. Dziękuję bardzo.